W ostatnim czasie Wojciech Gola oraz jego młodsza o 16 lat partnerka, 19-letnia Sofia Siwoka, znaleźli się w centrum uwagi mediów społecznościowych. Dyskusja wokół pary nasiliła się po tym, jak w sieci pojawiły się sugestie, że Siwoka mogła brać udział w transmisjach na żywo na stronach dla dorosłych. Całą sprawę nagłośnili użytkownicy Wykopu. Nie ma co ukrywać, że w dzisiejszych czasach robi się to coraz bardziej powszechne, a już tym bardziej za wschodnią granicą. Sofia Siwoka postanowiła wyjaśnić sytuację, przyznając, że faktycznie 4 razy wystąpiła na platformach streamingowych z treściami erotycznymi, ale nigdy nie była tam nago i nie uważa, że zrobiła coś złego. Krótko po nagłośnieniu całej sprawy Sylwia opublikowała na swoim instagramowym profilu krótkie oświadczenie, odnosząc się do całej sytuacji. To prawda, że w przeszłości kilka, dokładnie 4 razy wystąpiłam przed kamerką na platformach streamingowych zawierających treści erotyczne. Nigdy nie wystąpiłam tam nago i nie uważam, abym zrobiła coś złego. Ten etap mojego życia jest już za mną, ale nie będę się tego wypierać. Dziękuję za wszystkie wspierające wiadomości. W odpowiedzi na te doniesienia Wojtek Gola postanowił odnieść się do zaistniałej sytuacji na kanale Goats. Na samym początku rozmowy Sylwester Wardęga zasugerował, że strona, na której pojawiła się Sofii, jest stroną o charakterze seksualnym o nazwie Chaturbate. Jednakże Wojtek Gola szybko zaprzeczył tym doniesieniom, twierdząc, że Sofia znalazła się na wspomnianej stronie poprzez agencję, której nazwy nie ujawnił. Faktem jest, że profile na Chaturbate są zazwyczaj zakładane przez osoby prywatne, co stawia pod wątpliwość twierdzenie Goli o zaangażowaniu agencji. W związku z tym pojawiają się pytania, czy przedstawiona przez Goli wersja wydarzeń jest faktycznym odzwierciedleniem rzeczywistości, czy też jest to próba ochrony Sofii przed negatywnymi reakcjami w internecie, co jest jak najbardziej zrozumiałe. W swoim oświadczeniu Gola podkreślił, że był świadomy działań swojej partnerki już przed ich ujawnieniem publicznym. Zaznaczył również, że miał okazję zobaczyć wspomniane materiały, dodając, że na większości z nich Sofii występowała w ubraniu lub stroju kąpielowym. Tym samym zaprzeczył plotkom sugerującym, że mogła ona pojawiać się na filmach całkowicie naga.
Chyba wczoraj, około 12 na Twitterze pojawiła się informacja, że i zdjęcie, kadr, że Sofii występowała, nie wiem w jakim, ile czasu temu, to już możesz ty mi przybliżyć.
No, chyba z 2 lata temu.
2 lata temu występowała na kamerkach, na Chaturbate.
Nie.
A na jakim portalu?
To było coś takiego chyba, że ona się zgłosiła jako statystka, pojechała tam i to były kamerki, tak, internetowe.
Mhm.
Ja o tym doskonale wiedziałem. Jak się wiązałem z Sofią, ona mi wszystko powiedziała, bo my jesteśmy szczerzy ze sobą.
Okej.
Znaczy to nie było zaskoczenie, o Jezu, coś wyszło nagle, wiesz, szok. Także ja o tym wiedziałem, ja te filmiki widziałem.
Mhm.
Ona była na większości ubrana, była też w stroju kąpielowym.
A było na przykład tak, że była całkowicie naga?
Nie, nie było takiej sytuacji.
Okej.
Sylwester Wardęga przedstawił teorię, według której agencje mogły werbować niczego nieświadome dziewczyny do rozbierania się przed kamerkami, wpływając na nie w sposób o podłożu psychologicznym. W dyskusji Wardęga użył terminu, jakoby Sophie została zwabiona, sugerując, że była niczego nieświadoma. Jednakże w kontekście portalu Chaturbate, o którym mowa, taka teoria wydaje się mniej prawdopodobna. Chaturbate jest platformą, na której osoby prywatne mogą zakładać profile i transmitować treści z motywacji tylko i wyłącznie finansowej. W związku z tym bardziej logicznym wyjaśnieniem może być to, że Sophie uległa pod namową koleżanek jako bardzo młoda dziewczyna, bez perspektyw i możliwości na dobrą pracę w biednym postsowieckim kraju, jakim jest Ukraina, na wystąpienie przed kamerkami, aby zarobić trochę pieniędzy, a nie jak zostało to przedstawione, czyli bliżej nieokreślona agencja, wpływanie o podłożu psychologicznym niczego nieświadomych dziewczyn, kompletna bzdura.
I ja jestem ciekawy tego procederu, że te osoby, które się tym zajmują, wabią młode dziewczyny, mówią, że to będzie zupełnie coś innego, a później się okazuje, że to są erotyczne kamerki, ale są oni jakoś w stanie wpłynąć na nie, że nie no, to nie będzie nic złego, spróbuj, spróbuj, nie pożałujesz.
I oni mówią, że wydaje mi się, że oni mówią coś w tym stylu, że zaakceptuj się, zobacz, podobasz się ludziom, trzeba przełamać swoje kompleksy, zaakceptuj się, jesteś młoda, masz piękne ciało.
Aha. Bo rozmawiałeś właśnie z nią o tym, jak wyglądał ten proces
Coś na tym zasadzie.
Ale chwila, chwila, trzeba też dodać, że ta platforma to jest gigantyczna platforma.
przekonywania?
Podejrzewam, że to bardziej jakaś agencja może, która produkuje.
Mi się wydaje, że są tam agencje, no właśnie.
Ja nie chcę w to wnikać, nie chcę.
No, że to nie wierzę w to, żeby góra i zarząd platformy.
Nie, mi się wydaje, że są po prostu agencje.
No. Tak.
Podsumowując, wątpliwe jest, a raczej niemożliwe, że Sophie została zwabiona bez jej świadomości jako statystka przez tajemniczą agencję. Miło jednak ze strony Wardęgi i Boxdela, że narracja, którą wspólnie starali się przedstawić, stawia to w takim właśnie świetle. Z mojego punktu widzenia nic tak naprawdę się nie stało i jakiekolwiek wyjaśnienia w tej sprawie są po prostu dziecinadą i są jak najbardziej zbędne. W Polsce każdy się martwi, co ludzie powiedzą, gdzie w większości krajów każdy ma w to wyjeba. Polska jednak jest krajem wyjątkowym i pod tym względem cały czas jesteśmy specyficzni. A teraz coś, co należy wziąć raczej z przymrużeniem oka. Popek, kontrowersyjna postać polskiej sceny muzycznej, znalazł się w centrum skandalu związanego z oskarżeniami o niestosowne zachowania wobec psów. Sprawę ujawnił Psychotrop, który na swoim profilu opublikował zapowiedź dotyczącą Popka, sugerując odklejone zachowania Popka wobec czworonożnych pupilów. Chociaż pełne nagranie nie zostało udostępnione publicznie, to jego skrócona wersja wywołała wiele kontrowersji i pytań. W nagraniu, którego dokładne źródło i kontekst pozostają nieznane, Popek miał dopuścić się nieodpowiednich czynów wobec psów. Popek początkowo nie skomentował tych oskarżeń, ale później wydał oświadczenie, w którym zaprzeczył jakimkolwiek nieodpowiednim zachowaniom wobec owczarków.
Siemanko, chciałem się odnieść do najgłupszego filmiku, jaki nagrałem w mojej karierze i patrzę na to trzeźwym okiem, nie jestem z tego dumny. Prawda jest taka, że mam na obie po alkoholu. Powiem po prostu jak było, no się w głowie. Chciałem zrobić sobie żarcik, z którego nie jestem dumny i Nie ruchałem żadnych owczarków, nie stałem prostytucji ja. No chuj nie, ale no to ja przepraszam.
Kamil Minda, podopieczny Mirosława Oknińskiego z Akademii Sportów Wilanów, już wkrótce ponownie skrzyżuje rękawice w oktagonie. Jego kolejna walka odbędzie się 9 marca na czwartej gali Clout MMA w Łodzi, gdzie tym razem zmierzy się z Danielem Omielańczukiem. Minda zadebiutował na gali Clout MMA w Płocku. Przegrał wówczas z Denisem Labrygą w formule K1, teraz pragnie zrewanżować się Omielańczukowi za wcześniejsze sparingi. Na kanale Antyfakty Minda wspomniał o swoich doświadczeniach z treningów z Danielem Omielańczukiem, opisując go jako zawodnika, który bezlitośnie traktuje nowych zawodników. Podkreślił, że chce udowodnić, iż wykorzystał ten czas na doskonalenie swoich umiejętności i jest gotowy na ponowne starcie z Omielańczukiem.
Wiesz, Daniel to dla mnie bardzo duże wyzwanie. Miałem z nim przyjemność kiedyś trenować. Każdy wie, jak się trenuje, sparuje z Danielem. Daniel się znęca nad nowymi zawodnikami, nie ma dla nikogo litości. Moim zdaniem tak trochę udaje, to takiego dobrego, tak naprawdę wyżywa się na młodych, na nowych zawodnikach. Dlatego chciałbym po prostu pokazać, że nie zmarnowałem czasu, tylko po prostu szlifowałem formę, poprawiałem swoje umiejętności, bo wiedziałem, że kiedyś Daniel stanie na mojej drodze jeszcze raz.
On powiedział właśnie sam, wyszedł jakby z tą informacją, że nie było takiej sytuacji, że on się znęcał czy coś takiego.
No a co on ma powiedzieć teraz? No ja tak odczułem, no nie, to są moje odczucia. No nie.
Jak to właśnie wyglądało?
Zresztą robiliśmy sparring, ja w dużych rękawicach, a on założył swoje małe, no i bił mnie, no nie. No i tak to wyglądało.
Dziękuję za oglądanie. Jeśli film Ci się podobał, koniecznie zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. To tylko jedno kliknięcie. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o naszych przyszłych publikacjach. Jeśli chcesz znaleźć się w kolejnym odcinku, wystarczy, że napiszesz komentarz poniżej. 3 najciekawsze komentarze zostaną wyświetlone na końcu następnego odcinka. Do następnego razu.